Cześć, nazywam się Joasia Moro, jest ze mną Agnieszka Kobylańska. Ja jestem obecnie w 8. miesiącu ciąży, ale to nie przeszkadza, żeby ćwiczyć. Ćwiczyć po to, żeby lepiej się czuć. Jesteśmy dzisiaj w pięknym studiu Agasana na Żoliborzu. Jest ze mną trener jogi i pilatesu.
Witajcie serdecznie, bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Zaczniemy sobie dzisiaj krótkim filmem z rozgrzewką. Rozgrzewką, którą możecie robić nie tylko rano, ale także w ciągu dnia. Przygotuj sobie dowolny kocyk, kilka poduszek, które pewnie masz na kanapie, żeby zadbać o siebie w czasie ćwiczeń.
Zaczynamy!
Zaczynamy, tak. Przejdź sobie na kolana i już teraz może przydać się kocyk. Ewentualnie, jeśli odczuwasz bóle, podłóż go sobie pod kolano. Jeśli niewygodnie Ci się siada na pięty, możesz podłożyć poduszkę. Wspaniale. Parę razy poruszaj się do przodu, do tyłu. Głęboki wdech i wydech. I wdech. I z kolejnym wydechem swobodnie opadnij na podłogę. Zrób dosłownie 2, 3 pełne oddechy. Skieruj uwagę do środka. I jeszcze jeden. Wdech i wydech. I z kolejnym wdechem przejdź do klęku podpartego. Przybliż dłonie delikatnie do kolan. Przybliż kolana do siebie na szerokość bioder. I zacznij rozgrzewać kręgosłup w kocie i w krowie. Zwróć uwagę na swoją szyję. Zobacz, czy masz ustawione ramiona bezpośrednio nad nadgarstkami. I przejdź do pozycji neutralnej kręgosłupa i unieś prawą rękę do przodu. Daleko nią sięgnij. Sięgnij do góry. I zrób pełne koło. Mocno do przodu.
Teraz zegnij rękę w łokciu i połóż sobie albo w okolice uda, albo bioder. Skieruj bark do sufitu. Oddychaj. I wyprowadź rękę. Odłóż na ziemię. I druga. I szerokie koło. I szerokie koło, jeszcze jedno. I zostaw rękę u góry, zegnij w łokciu i przełóż za biodro, za udo, skieruj bark do góry. Jeśli można, popatrz na sufit, jeśli nie, utrzymuj głowę w pozycji neutralnej. Jeszcze jeden oddech i wyprowadź rękę do góry, daleko sięgnij i hop, opadnij. Przejdź sobie na stopy i wyprostuj się. Wdech. Złap się w okolicach ucha. Delikatnie podciągaj ramię. I wdech, druga strona. Nie gnij za bardzo szyi. I teraz spróbuj przybliżyć te dwa punkty do siebie i obie do mostka. Schowaj brzuch do środka. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem połóż dłonie na ramionach, rozciągnij skórę, popatrz do góry, wydłuż cały kręgosłup, wysuń żuchwę i poruszaj głową. I hop, wróć. I wróć, to jest bardzo przyjemne. Kasia by została dłużej. Ale teraz barki. Zapleć dłonie w koszyczek z tyłu i jak najbardziej otwórz klatkę. Odciągnij. Jak czujesz potrzebę, poruszaj się. O. I wdech. Dwie ręce do góry. Zaplecz w koszyczek. I teraz pozwól sobie daleko, wysoko sięgnąć. Ach. Najwyżej jak się da. Wdech jeszcze wyżej. I na wydechu puść ręce swobodnie. I jeszcze raz zbierz, tak? Pępek, hop, hop, hop. Góra, sięgnij wysoko, wysoko, poruszaj się jak trzeba.
I zostaw daleko, zostaw, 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 zostaw ręce z tyłu. O, właśnie, między łopatki. I hop, góra. Wspaniale. Przejdź sobie teraz do pozycji zetki tak zwanej, czyli takiego siadu, gdzie staram się posadzić jedno biodro i drugie biodro. Wdech. Pochyl się do tej strony, gdzie noga z tyłu jest zgięta. Oddychaj. I postaraj się rozciągać bok ciała. Jak zrotujesz rękę i daleko nią sięgniesz, jeszcze bardziej rozciągnij ci się. Oddychaj tu. Tu głowa na przedłużeniu reszty kręgosłupa. I wdech, na wydechu zamień stronę. Być może da się położyć nawet niżej łokieć. O tak. I spróbuj przytrzymać biodro teraz. I hop, wstajemy. I hop. Teraz zmienimy stronę, ale jak zmieniasz stronę, przejdź do klęku podpartego i tylko zmień stronę. Nie próbuj robić tego w inny sposób. Tak jest najbezpieczniej dla kolan. Wspaniale. Wdech i na wydechu daleko sięgnij. Otwórz klatkę. Oddychaj, rozsuwając dolne żebra na boki. Głęboki wdech i wydech. A jeśli brzuch trochę przeszkadza, wdech albo pomaga. Wydech. I druga strona.
Na pewno te ćwiczenia mi pomagają.
Dlaczego? Bo słuchajcie, robi się miejsce na oddech. A kobiety w ciąży mają go coraz mniej. Bo dzieciuś rośnie. Wydech. Wdech. I wydech. I wróć sobie powolutku. I przejdź z powrotem na kolana. Przybliż sobie kolana delikatnie do dłoni, podwiń palce, unieś kolana nad ziemią. Unieś, unieś i trzymaj. Jeszcze dwa oddechy. Albo nie.
I hop, opuszczaj.
Czasami pulsuje.
Pulsuje. I strzepnij, rozgrzej nadgarstki.
Każdy może dopasować trochę,
Do swoich możliwości, oczywiście.
żeby się nie forsować za mocno, jeżeli czuję, że to jeszcze nie ten moment.
Na przykład. To ćwiczenie pozwala nam zaangażować dolne plecy, tak? I zapobiega też bólom. I wspaniale. Przejdź sobie do siadu i do leżenia na plecach. Połóż ręce wzdłuż ciała, stopy na szerokość bioder i krąg po kręgu podejdź biodrami do góry. I utrzymuj w górze przez moment.
Aha.
Utrzymuj, nie napinając, na miarę swoich możliwości. Oddychaj i wzmacniaj dolną partię. I krąg po kręgu wracaj. Hop, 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 hop. I spróbuj jeszcze raz podejść. I teraz, jeśli można, spleć ręce w koszyczek. I właśnie, delikatnie podnieś się, wysklepiając mostek do góry. Asia ma pięknie długą szyję, zwróć na to uwagę. Jeśli za bardzo Ci się zagięła, zawsze możesz unieść na chwilę głowę i odłożyć ją, wydłużając cały odcinek szyi. Rozpleć dłonie i krąg po kręgu wróć. Delikatnie przybliż kolana do klatki piersiowej, uważając na dzidzie. Pobujaj się z boku na bok i poprzybliżaj ramię do biodra. Poprzyciskaj jedno kolano, drugie kolano, jedno, drugie, jedno, drugie. Skieruj stopy do sufitu i albo złap za golenie, albo za zewnętrzną stronę stóp. Pootwieraj. I złącz nogi. Przetocz się delikatnie na bok, przekładając dwie nogi na bok. I jesteśmy w siadzie. Przejdź sobie tutaj. Rozciągamy sobie jeszcze nogi. Ugnij sobie jedną nogę w kolanie, a drugą ustaw prostopadle. Jeśli Twoje kolano się nie kładzie, możesz użyć poduszki.
O właśnie. Mocno wyciągnij się do góry, stopa flex i delikatnie przybliż się. Uwaga na brzuch. Wyciągaj kręgosłup. I oddychaj. Oddychaj. Z każdym wydechem delikatnie podciągając się do przodu i być może trochę do dołu. I wracam z powrotem. Wracam po kolei do wejścia.
To jest moje ulubione ćwiczenie. Uwielbiam to ćwiczenie.
Pamiętaj, jedna noga jest prostopadła w stosunku do drugiej. Biodra patrzą do przodu. Czyli Asia delikatnie przesunie sobie biodro, bardziej to lewe biodro do przodu. Okay. Brzuch skierowany teraz w tamtą stronę. O, właśnie. Tak jakbyś chciała skłonić się do biodrami. Wspaniale. Utrzymuj flex w stopie i kolano skierowane do sufitu. Wydłużony kręgosłup, pięknie. I oddycham. I wydłużam. I z każdym wydechem odrobinę dłużej. Aktywna stopa. Wracam sobie. I tak bardzo potrzebne otwarcie pachwin. Połóż sobie dwie stopy razem. Jeśli ciężko Ci się siedzi prosto, możesz użyć poduszki pod pupę i będzie odrobinę łatwiej. Poduszki, koca, cokolwiek. O, właśnie. I wdech. Z wydechem pozwól kolanom opadać na podłogę. I jeszcze dwa. I jeszcze jedno. Złącz delikatnie kolana. No i teraz spróbujemy przejść do pozycji malasany, girlandy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Hop. Czyli do takiego przysiadu. Czasem jest tak, że nie kładą się pięty na podłogę. Można wtedy podłożyć sobie coś pod pięty. Poduszkę, zwinięty koc. O właśnie.
Zwinięta mata.
I w tym ćwiczeniu próbuję wyprostować kręgosłup, tak? Mostek do góry.
Tak, czyli nie zapadam się, tylko cały czas jestem aktywna, tak jakbym chciała za chwileczkę wstać.
Ja się nie czuję swobodnie w tym ćwiczeniu.
Nie czujesz się swobodnie?
W sensie czuję.
Może dlatego, że masz dodatkowy ciężar teraz.
Ale z drugiej strony rozluźniają się lędźwia w tym ćwiczeniu.
Lędźwia i wspaniale pachwiny i biodra się otwierają, co dla kobiet w ciąży jest bardzo ważne, ale jest to ćwiczenie polecane, słuchajcie, każdemu teraz, dlatego że za dużo siedzimy i biodra są zamknięte, a to ćwiczenie pomaga nam otwierać je. Rozciągamy też stopy oczywiście, wzmacniamy. Wspaniale, bardzo ładnie. Połóż sobie dłonie i przejdź na kolanka. Rozluźnij teraz kręgosłup znowu w sowie i w kocie. Oddychaj, oddychaj. I hop. I hop. Zostaw kręgosłup w pozycji neutralnej, czyli delikatnie podwiń kość ogonową. I połóż rękę i bark na podłodze, kładąc głowę, a druga ręka albo prosto, a jeśli można, to zakładam ją za udo i barkiem sięgam do sufitu. Ulga dla odcinka piersiowego. I sięgnij sobie tam, gdzie możesz, obracając cały bark, rotując. Zwróć uwagę na szyję. Ma być wygodnie. I swobodnie oddychamy. Jak ci?
Ciężko.
Ciężko. Odkładam rękę na ziemię, podpieram się nią i wychodzę z pozycji, w ogóle nie ruszając głowy. Wdech i na wydechu druga strona. I za udo, za biodro.
I na wdechu luzuj. Hop. I przejdź. Jesteśmy teraz w tej pozycji, odpocznij sobie. Strzepnij. Weź sobie poduszkę, tak żeby była tutaj. I delikatnie przejdź do tej pozycji. O, pozwól otworzyć się klatce piersiowej. Brzuch swobodnie opada.
Może ktoś nie potrzebuje poduszki.
Jak ktoś nie potrzebuje poduszki i na przykład jest rozciągnięty, to wtedy można spróbować położyć brodę na podłodze.
Jest tak rozciągnięty. O!
O właśnie.
To jest dla mnie bardzo trudne.
A wygląda na łatwe, prawda? I jeszcze jeden oddech. No i teraz pytanie, jak z tego wyjść? Od palców. Poruszaj palcami, odepchnij się nimi, podnieś się nimi i poprzybliż dłonie w stronę brzucha. I usiądź sobie. Przejdź do balasany. Połóż sobie ręce wzdłuż ciała i pozwól sobie swobodnie oddychać.
Dobrze.
No właśnie.
Już mam.
Być może tak, jeśli Twoja ciąża jest zaawansowana, Asiu, to może warto wtedy położyć sobie tutaj między kolana więcej poduszek. Jeszcze nawet więcej. Tak, żebyś czuła się komfortowo. I spróbuj odetchnąć do dołu pleców. Wdech do dołu pleców. Z wydechem delikatnie opadam w stronę podłogi. I jeszcze dwa oddechy tutaj. I z kolejnym wdechem przyprowadź ręce daleko. Jeśli miałaś poduszki, to je odłóż. Gdzieś tam na boczek, daleko sięgnij. Przejdź do klęku podpartego, podgnij palce i przejdź sobie do psa z głową w dole, wyciągając cały kręgosłup do góry. Utrzymuj nogi zgięte Głowę luźną, stopy na szerokość bioder, delikatnie skierowane palce do środka. Troszkę węzi, o właśnie, wydłuż, wydłuż. Ugnij nogi w kolankach. O tak. Bardzo ładnie. Wyluzuj głowę, twarz, pooddychaj swobodnie, swobodnie. Jeśli czujesz, że to już wystarczy, to zbliż kolana do maty. Przełóż stopy i odpocznij. Odpocznij. Jeden oddech tutaj i spróbujmy zrobić jeszcze raz. Wdech do góry, ugnij palce i unieś pośladki w stronę sufitu. Pracuj nad wydłużeniem kręgosłupa. Być może trzeba będzie dosyć mocno zgiąć nogi w kolanach, żeby wydłużyć kręgosłup. Jeszcze jeden wdech i ogarnij kolanami w stronę ziemi. Odpocznij, nie forsuj się do bazy. Przybliż dłonie do kolan, do klęku podpartego. Poruszaj ramionami. Mam nadzieję, że Twoje ciało już jest delikatnie rozciągnięte.
Dobrze.
Jest zmobilizowane, pojawiła się energia. <laughs>
I spokój przede wszystkim i cieszę się, bo zawsze po tych ćwiczeniach mam niższy głos, mam ładniejszy głos, więc to jest taki atut.
I spokój. Wow. Zapraszamy, ćwicz tylko wtedy, kiedy Ci przyjdzie ochota. Możesz swobodnie włączać tę praktykę w swoją codzienność.
Czy to już koniec?
Na to wychodzi.
Yeah! Mamy to! Dobrego dnia Wam życzę, kochani.